Cześć, w tym odcinku dowiecie się, jak włączyć zapisywanie haseł w przeglądarce Google Chrome. Pamiętaj, aby zasubskrybować kanał i nacisnąć dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów, oraz zostaw łapkę w górę, a teraz zaczynamy. A więc, aby włączyć zapisywanie haseł w przeglądarce Chrome, musimy przede wszystkim uruchomić tą przeglądarkę w telefonie. Następnie klikamy w prawym górnym rogu ikonę trzech kropek. Tutaj rozwinie nam się lista z zakładkami. My klikamy w zakładkę o nazwie Ustawienia. Następnie musimy kliknąć kolejną zakładkę o nazwie Hasła. I tutaj będziemy mieć w pierwszej zakładce na samej górze funkcję, która odpowiada właśnie za zapisywanie haseł. Aby włączyć tą funkcję, musimy kliknąć po prawej stronie taki suwak. Jak przyciśniemy ten suwak, on się nam przesunie w prawo i to będzie oznaczało, że funkcja zapisywania haseł jest już włączona i od tej pory przeglądarka będzie zapisywała wszystkie wprowadzone przez nas hasła na danych stronach i te hasła będą zapisywały się tutaj na tej liście poniżej. Możemy również włączyć automatyczne logowanie się do stron, do których przeglądarka posiada już zapisane hasła. Wystarczy właśnie tutaj na drugiej zakładce włączyć tego checkboxa, w zasadzie zaznaczyć i od tej pory nastąpi automatyczne logowanie się już do strony, do której przeglądarka posiada już zapisane hasło. Więc w ten sposób tak wygląda proces włączania funkcji zapisywania haseł w przeglądarce Chrome. Jeżeli pomogłem lub nie wiedziałeś o tym, koniecznie zostaw łapkę w górę, wspierając moją pracę, zostaw komentarz oraz udostępnij ten film. No i koniecznie subskrybuj kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów. A więc do następnego odcinka. Cześć!